Witam serdecznie, nazywam się Paweł Kapsa, jestem przedstawicielem firmy Agrohandel. Dziś mamy okazję zobaczyć w uruchomieniu nasz jeden ze sztampowych produktów. Jest to największy z zawieszanych rozsiewaczy marki RAUCH 50.2 z rozwiązaniami takimi jak system EMC do mierzenia przepływu nawozu na tarczach, niezależnie prawa i lewa strona, systemem wagowym, pełnym układem nawigacji, własnym monitorem CCI. Mam nadzieję, że będzie się Państwu filmik podobał. Zapraszam na nasz kanał, bo będziemy pewnie częściej tego typu uruchomienia demonstrować. Ciekawe rozwiązanie w tym rozsiewaczu jeszcze jedno. Akurat ta wersja jest wyposażona w największe z możliwych w RAUCH łopatek. Mamy tu do czynienia z tarczami S12 rozsiewającymi nawet do 50 metrów. Dziękuję bardzo.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.